Wioślarstwo to sport bardzo mocno związany ze środowiskiem akademickim. Wystarczy wspomnieć słynne regaty Boat Race, gdzie rywalizują osady z Oxford i Cambridge. Choć w naszym kraju zmagania studentów wioślarzy nie są aż tak popularne, to na akademickich mistrzostwach Polski nigdy nie brakuje emocji. Nie inaczej było na tegorocznej edycji imprezy, która po raz kolejny odbyła się na torze regatowym Malta w Poznaniu. Podczas dwudniowych zmagań rozegrano cztery konkurencje. Jedynki kobiet i mężczyzn, dwójki kobiet i ósemki mężczyzn. W samotnych zmaganiach pań wygrała Agnieszka Renc z ALK Warszawa. To drugi w tym roku tytuł akademickiej mistrzyni Polski tej zawodniczki po zwycięstwie w rywalizacji na ergometrach. Wśród panów pierwszy na mecie zameldował się Artur Mikołajczewski z WSG Bydgoszcz, który wyprzedził swojego kolegę z uczelni Rafała Kowalskiego i Antoniego Kozakę z Politechniki Gdańskiej. A co czuł zwycięzca zaraz po wyścigu?
Wielką radość i przyjemność. Ja miałem zawsze startować w takich regatach. W tamtym roku nie udało się, był finał B, teraz miałem szansę się poprawić. I jest złoto.
Po zmaganiach jedynek przyszedł czas na wyścigi dwójek kobiecych. Rywalizacja w finale A była bardzo zacięta. Ostatecznie najszybciej dystans 2 km pokonała dwójka Weronika Deresz i Izabela Słoma z Uniwersytetu Warszawskiego. Drugie miejsce przypadło Katarzynie Witek i Karolinie Lipskiej z AWF Warszawa. Dla srebrnych medalistek ten wynik był dużym sukcesem.
Nie liczyłyśmy na tak dobre miejsce i tak zaciętą walkę, ale jesteśmy bardzo szczęśliwe. Koleżanka teraz właśnie steruje ósemkę, na którą bardzo liczymy.
Wspomniana rywalizacja ósemek była punktem kulminacyjnym całych mistrzostw. Od początku wszystkie osady mocno ruszyły, mając nadzieję na końcowy sukces. Zwycięzca, jak to bywa w sporcie, mógł być jednak tylko jeden. Zwycięstwo stało się udziałem zawodników z WSG Bydgoszcz, którzy wyprzedzili AWF Warszawa i UKW Bydgoszcz. Szlakowy zwycięzców Patryk Brzeziński nie krył zadowolenia ze zdobycia mistrzostwa.
W końcu nam się udało zdobyć to złoto Akademickich Mistrzostw Polski. No, jesteśmy wszyscy zadowoleni, tym bardziej, że nie mieliśmy przyjemności za długo pływania w tym składzie. Naprawdę jesteśmy podekscytowani tym, że udało nam się wygrać.
Reprezentanci WSG Bydgoszcz zwyciężyli również w klasyfikacji generalnej całych mistrzostw, ponownie wyprzedzając AWF Warszawa i drugą bydgoską uczelnię UKW. Ampy we wioślarstwie na pewno trzeba uznać za udane. Choć szkoda, że tak mało uczelni było w stanie wystawić swoje reprezentacje.
17 uczelni ostatecznie przyjechało i myślę, że nad tym wioślarstwem trzeba by jakoś popracować w tym sensie, żeby zwiększyć frekwencję. Niestety jest to dyscyplina niezwykle droga, sprzęt przede wszystkim sportowy i to, myślę, ogranicza najbardziej starty w zawodach.
Pozostaje mieć nadzieję, że w przyszłym roku ilość uczelni biorących udział w mistrzostwach będzie większa.